Uff. Każda praca się opłaca. Zapraszamy na kolejny odcinek.
Praca. Zazwyczaj to słowo kojarzy nam się z ciężką pracą, zarabianiem pieniędzy, a może nawet i ze smutkiem. Ale dlaczego? Przecież ksiądz Bosko pracował z młodzieżą i wcale ta praca nie była łatwa. Wcale nawet nie zarabiał, a był bardzo szczęśliwy. Spotykało go wiele przeciwności, a mimo to ciągle dążył do celu. Nauczył swoich chłopców, a także nas, aby osiągnąć coś wielkiego, należy naprawdę ciężko pracować. Pamiętajcie, wszyscy jesteśmy księdza Bosko.